In and out of love, never get enough. We never seem to get older. When things are going right, you seem to have the time. But when it's hard, you just grow cold up. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires round ourselves. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires round ourselves. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. Been here a thousand times. Set up a stage of lies. Say we're done, say it's over. Shouldn't be coming back, but somehow we connect. Acting drunk even though we're sober. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires round ourselves. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires round ourselves. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires. We keep on talking and talking, talking and talking. Memories come back when I'm with you. It's deja vu.
Memories come back when I'm with you.
Witajcie w dzisiejszej bonusowej w zasadzie audycji Świetliste refleksje. W tygodniu nie zdołałem nagrać niestety żadnej tego typu audycji, ale mając na uwadze, że jest teraz dla wielu z Was specyficzny czas świąteczny, postanowiłem, że jakąś audycję tego typu muszę dla Was przygotować. Zmobilizowałem się i stąd to nasze dzisiejsze spotkanie. Specyficzny też postanowiłem obrać temat, bo jest on dosyć ważny. Często w różny sposób gdzieś tam, w różnych zakamarkach naszej niepamięci potrafi utknąć. Nie nadajemy mu właściwej rangi. A chcę dzisiaj poruszyć coś, co jest sztuką przebaczenia jako akt odwagi duszy, czyli od zmagania do wewnętrznej wolności. W mnogości tych różnych naszych codziennych spraw, pośpiechu naszych myśli, obowiązków, chociażby nawet teraz w zgiełku tych świątecznych przygotowań, często zapominamy o jednym z najbardziej wyzwalających aspektów, aktów, jakich możemy dokonać dla nas samych i dla innych, o przebaczeniu. Dla wielu brzmi ono jak coś abstrakcyjnego, niemal duchowego. Ale czyż nie właśnie duchowość to najgłębszy aspekt człowieczeństwa? Przebaczenie to nie jest tylko gest wobec drugiego człowieka. To wybór, który podejmujemy dla siebie, by nie nosić w sobie ciężaru, który z biegiem czasu staje się, potrafi stać się potężnym kamieniem w plecaku życia.
Nieraz przebaczenie przez wielu jest wręcz odbierane jak kapitulacja, a tymczasem to zupełnie coś innego. Wbrew pozorom przebaczenie nie oznacza, że rezygnujemy z prawdy o doznanym lub nawet sprawczym bólu. Nie zakopujemy emocji pod dywanem. Nie udajemy, że nic się nie stało. Wręcz przeciwnie. To, to właśnie akt, który wymaga konfrontacji z własnymi emocjami, refleksji nad ich źródłem, a następnie podjęcia decyzji. Nie chcę już więcej żywić się tą raną. Nie chcę już więcej żywić się tą raną. To trochę jak sprzątanie starego strychu. Przez lata gromadziliśmy tam różne rzeczy, które kiedyś miały wartość, ale dziś zbierają najczęściej już tylko kurz. Przebaczenie to moment, w którym wchodzimy tam z latarką świadomości i decydujemy, czas zrobić porządek. Zmaganie się z przeszłością, z uczuciami żalu, wstydu, winy. To coś, co często mylimy z pracą duchową. A dusza w swojej pierwotnej czystości nie zmaga się. Ona, ona tęskni za spokojem. To my właściwie poprzez nieustanne analizowanie, wracanie do bólu, nadawanie starym historiom nowych znaczeń, tworzymy labirynt, z którego naprawdę ciężko się nieraz wydostać. Dlatego zatrzymaj się, odetchnij w ciszy, bez tego zgiełku ocen, porównań. Usłysz głos duszy. A on, ten głos duszy, nie mówi walcz. On mówi coś innego. Uwolnij się. Bo prawdziwe przebaczenie jest jak zdjęcie kajdan z własnego serca.
Wiecie, każdy człowiek, można by tak obrazowo powiedzieć, to opowieść, której, gdzie nie znasz wszystkich rozdziałów. Jak łatwo ocenić drugiego człowieka przez pryzmat jednej sytuacji, jednego zdania, jednej pomyłki. Ale czy chcielibyśmy, aby ktoś oceniał całą naszą historię na podstawie jednej kartki z naszego życia? To tak jakby przeczytać tylko zakończenie książki i uważać, że wiemy, o czym była. A przecież tak nie jest. Gdy otwierasz coś, co można by nazwać symbolicznie okiem umysłu, zaczynasz dostrzegać, że każda osoba nosi w sobie opowieść pełną zmagań, pragnień, lęków, niespełnionych nadziei, ale też błędów, przyczyn, które popychały do nich, sprawiały ból innym. Praktyka przebaczenia innym i sobie nie wymaga zapominania, wymaga dostrzeżenia człowieka pomimo jego błędów, pomimo. Jak często czujemy, czujemy się w postawach, że nie robimy wystarczająco dużo, że ktoś inny szybciej się na przykład rozwija, więcej osiąga, ma więcej energii, szczęścia, motywacji. To jest coś, co nas popycha i zamyka nas na zdolność dostrzegania potrzeb, przebaczenia. Porównywanie się do innych to jak porównywanie kwiatów w ogrodzie. Każdy kwitnie w swoim czasie, na swój sposób. A przecież, tak trochę abstrahując, żaden kwiat nie zadaje sobie pytania, czy jestem wystarczająco piękny? On po prostu rośnie. Rośnie karmiony słońcem, deszczem i tak naprawdę cichą wiarą, że ma prawo być.
Twoja wyjątkowość nie wynika z tego, co robisz szybciej czy lepiej niż inni. Wynika z tego, że jesteś. Wynika z tego, że jesteś. I to, co wnosisz do tego świata, twoje spojrzenie, twoja obecność, twoje doświadczenia nie są do podrobienia. Czasem wydaje nam się, że na szczęście i na przebaczenie trzeba zasłużyć, że trzeba wypracować to ciężką pracą, wyrzeczeniami, nieprzerwaną aktywnością, podrobieniem. Ale prawdziwe szczęście nie przychodzi z zewnątrz, rodzi się w ciszy akceptacji, gdy dajesz sobie prawo do odpoczynku, do regeneracji, do tego, by powiedzieć: teraz potrzebuję zadbać o siebie. Tworzysz wówczas przestrzeń, w której twoja dusza może oddychać. Jak zaczyna oddychać, zaczyna rozpoznawać. Współczesny świat uczy nas, że jesteśmy tyle warci, ile osiągniemy. A przecież, przecież prawdziwa wartość człowieka nigdy nie była i nie będzie mierzalna w sukcesach. Wartość to coś, co jesteśmy, a nie co mamy. Jesteśmy, a nie co mamy. Wówczas dopiero możemy w sobie, rozumiejąc to, rozróżniając to, aktywować wszystkie te niezbędne obszary, kiedy to przebaczenie widzimy jako dar, ale także dar dla wewnętrznego dziecka, w sobie i w innych. Każdy człowiek, niezależnie od wieku, nosi w sobie dziecko. To, które kiedyś się bało, marzyło, tęskniło za akceptacją.
Gdy patrzysz na kogoś przez pryzmat jego dziecięcej niewinności, zaczynasz dostrzegać coś więcej niż zachowania. Zaczynasz widzieć potrzeby, pragnienia, a też różne mechanizmy obronne. Praktyka przebaczenia to również uznanie, że wszyscy, wszyscy bez wyjątku jesteśmy w jakimś sensie dziećmi. Czasami zagubionymi, czasami zranionymi, ale zawsze godnymi współczucia. To dlatego warto, naprawdę warto widzieć czyste dziecko w każdym. Nie po to, by usprawiedliwiać zło, ale by pamiętać, że ludzie nie są tylko swoimi błędami. Nie musisz zmieniać całego życia, by poczuć, że żyjesz głębiej. Czasem wystarczy jeden cel, mały, ale ekscytujący. Może to być dla ciebie na przykład codzienna medytacja lub spacer bez telefonu, w odcięciu od kontaktu z innymi. Rozpoczęcie dnia bez natychmiastowego przeglądania wiadomości. Albo po prostu rozmowa z samym sobą przed snem. I zadanie sobie pytania, za co dziś jestem sobie wdzięczny, wdzięczna. To pozwala zrozumieć głębiej siłę, moc i potrzebę przebaczenia. A przebaczenie to nie jednorazowy akt, to oczywiście też proces. Jak każdy proces wymaga czasu, przestrzeni, intencji, czystej intencji. Ale daje też coś bezcennego, lekkość istnienia. Taką, której nie da się kupić, nie da się jej w żaden inny sposób zdobyć, tylko odzyskać. W czasie różnych świąt składamy sobie wiele życzeń. Niech zatem uzupełnią je może słowa, energie zawarte, energie sprawcze zawarte. Przepraszam i wybaczam. I niech popłyną tam, gdzie dokonuje się uwolnienie i zrozumienie, jak wielkim są darem dla każdego.
Chwilkę zatrzymajcie się. Przemyślcie to wszystko. Do usłyszenia niebawem.
Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.